Pozwól, że krótko i konkretnie przedstawię Ci historię Magdy, mojej podopiecznej, z którą schudliśmy szesnaście kilogramów. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobiliśmy, co stosowaliśmy, czego unikaliśmy, jakie wskazówki i rady również sprawdzą się u Ciebie, które pozwolą Ci schudnąć dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilogramów, to posłuchaj. Jednak zanim zaczniemy, to daj znać, czy mnie widać i słychać. Bardzo ważna sprawa, dzisiaj krótkie, szybkie spotkanie, szkolenie. Poznasz historię Magdy, jak Magda schudła szesnaście kilogramów i jak Ty również możesz to zrobić, więc postaram się również, żebyś jak najwięcej wartości, konkretów wyciągnęła dla siebie, byś wziął coś dla siebie i potrafiła wdrożyć to w życie, żebyś również miała fajne efekty. Widać, słychać? Daj znać szybko w komentarzu, czy jest ok i będziemy startować. Zobacz, ja tu jestem przygotowany, tu mam sok do picia, tu mam wodę do picia, tu mam jeszcze suplementy do wzięcia. <laughs> Całe biurko zastawione. Mam również przygotowaną historię dziś Magdy, którą, z, z którą chcę się dzisiaj z Tobą podzielić. Cześć, cześć. Widać i słychać. No to rewelacja. Daj znać w komentarzu szybko. Kto się ze mną przywita? Cześć, cześć. Karol Pieczka z tej strony. Widzę, że piszecie widać i słychać. Tutaj również widać i słychać. Jeszcze na Facebooku. Niech ktoś da znać, że widać i słychać, to będziemy startować w takim razie. Okej, super. No dobrze, to pomóż mi rozkręcić trochę te algorytmy, zanim zaczniemy. Daj znać, skąd jesteś, z jakiego miasta dzisiaj oglądasz tą transmisję, to szkolenie, czy jesteś pierwszy raz na takim spotkaniu, widzisz mnie na żywo po raz pierwszy? Jeżeli tak, to naciśnij jedyneczkę. Nie, nie naciśnij, tylko napisz w komentarzu jedynkę i z jakiego miasta jesteś. Zobaczymy, skąd dzisiaj mnie oglądacie i będziemy przechodzić do konkretów. Bez zbędnego, wiesz, gadania, bez lania wody, tylko zaraz przejdziemy do konkretów. Okej, z Gdańska, z Warszawy, Niemcy. Okej, z Częstochowy, Chełm. Gdzie jeszcze? Tarnowskie Góry. O, no to super. Kędzierzyn-Koźle, Zielona Góra. Gdzie jeszcze? Skąd jeszcze, je-, jeszcze jesteś? Toruń, o, z Kaszub, z Nysy, z Nowego Dworu Mazowieckiego, z Katowic. A jest coś na przykład z zagranicy? Gryfice również. Okej, Płock, Ruda Śląska. No dobrze, jestem ciekawy, skoro mnie oglądasz, no to z jakiegoś powodu to robisz. To daj mi znać w komentarzu, ile kilogramów chciałbyś, chciałabyś schudnąć. Daj znać. pięć kilogramów, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Jestem ciekawy, ile kilogramów byście chcieli schudnąć, bo dzisiaj zdradzę Ci sekret, w jaki sposób Magda schudła szesnaście kilogramów. Więc nie wiem, czy to jest akurat Twój taki cel, ale zaraz się okaże. Ok, osiem, dziesięć, piętnaście, dziesięć, dwadzieścia, dziesięć, siedem, dziesięć. Ok, wiele osób by chciało schudnąć dziesięć kilogramów. No to zobacz, jeżeli wdrożysz to, co dzisiaj usłyszysz na tym spotkaniu, te wskazówki, które stosowała Magda, tobie również jak najbardziej może się to udać. No dobrze, to w takim razie wczoraj dostałem wiadomość.
Napisała do mnie Magda i napisała: Karol, ja chciałem ci podziękować, no i przy okazji się pochwalić. I, i, i tak wiesz, na, na początku patrzę na tą wiadomość, że kurczę, kto to pisze, bo pierwsza wiadomość na WhatsAppie, nikt, nikt, wcześniej nie było żadnej konwersacji, tak się zastanawiam, mówię, kto to jest, no i tam dopytuję, nie? I Magda mi odpisuje, no Karol, jakiś czas temu współpracowaliśmy razem, wiesz, ja podopiecznych mam bardzo dużo, <laughs> więc i, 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 i też, jak to się mówi, sklerozę, o, <laughs> więc do mnie napisała i później sobie przypomniałem, aha, to z tą Magdą współpracowaliśmy przez internet, tak? No i kilka miesięcy temu pamiętam, że, że Magda wykupiła właśnie współpracę. I pracowaliśmy razem przez jakieś trzy miesiące. Przez trzy miesiące min-, minął jakiś czas i wczoraj do mnie Magda napisała. Z czym Magda miała największy problem? Przede wszystkim napisała mi, że nie mieściła się w ciuchy, które jej się podobały. Wiesz, kilka miesięcy temu, jakieś sześć siedem miesięcy temu, nie mieściła się w ciuchy, które jej się podobały. Miała dość tego, jak wyglądała. Źle się czuła sama ze sobą, jak patrzyła na siebie w lustro. To są jej słowa. Przez y, brak czasu, przez natłok obowiązków, zadań, przez dwie ciąże, jedzenie w biegu. No bardzo przytyła. Ważyła sto piętnaście kilogramów. Rozmiar ciuchów nosiła czterdzieści osiem. I wiele razy próbowała już schudnąć, jednak zazwyczaj te wszystkie próby, starania kończyły się efektem jojo. I trafiła na mnie na, na Facebooku czy na Instagramie, już teraz nie pamiętam. I powiedziała sobie, to są również jej słowa, cały czas cytuję, powiedziała sobie, że już ostatni raz spróbuje. Już tyle razy jej nie wychodziło, tyle razy ten efekt jojo. Tyle razy się poddawała, ale zobaczyła mnie na Facebooku i Instagramie, to co, co ja sobą reprezentuję, w jaki sposób pomagam ludziom i zaryzykowała. Bo powiedziała sobie, że jeżeli teraz ten Karol jej nie pomoże, no to wtedy pójdzie na operację. No bo już nie było faktycznie ciekawie i wykupiła współpracę. I pamiętam jak dziś, jak się spotkaliśmy pierwszy raz na konsultacji i wtedy dużo pytań też zadaję, różnych takich, wiesz, żeby jak najbardziej dopasować tę pomoc do tej, dla tej osoby. I wdrożyliśmy prostą, szybką w przygotowaniu dietę z racji tego, że Magda nie miała czasu na co dzień. Tak? Miała, wiesz, no dzieci, obowiązki, wiesz, praca i tak dalej. Więc wdrożyliśmy bardzo prostą dietę, trzy posiłki dziennie, czyli zaczęliśmy korzystać z diety luźna szama. Kto z Was kojarzy dietę luźna szama u mnie? Kto może korzysta? Daj znać w komentarzu, czy, czy ktoś korzysta, jak Ci smakuje i tak dalej. Więc z Magdą wdrożyliśmy dietę tysiąc sześćset, chyba to było kilokalorii, już teraz nie pamiętam, czy tysiąc sześćset czy tysiąc osiemset, nie ma to większego znaczenia. Dopasowaliśmy tą kaloryczność w każdym bądź razie Jeżeli ty się zastanawiasz, ile tych kilokalorii jeść, w zasadzie to nie wiesz, ile będzie dobre dla ciebie, to jak wejdziesz sobie na karol pieczka kropka p l, na moją stronę internetową, to tam masz darmowy kalkulator kilokalorii i tam możesz sobie obliczyć za darmochę, bo czasem do mnie ludzie piszą: Karol, weź mi oblicz, ile kalorii mam jeść, to ja ci zapłacę. Spokojnie, możesz sobie wejść na moją stronę, nic nie musisz płacić, tam za darmochę sobie obliczysz. Więc dopasowaliśmy do Magdy właśnie tą, tą dietę, tą kaloryczność diety i zaczęła to wdrażać w życie. Oprócz tego mieliśmy co tydzień, co dwa tygodnie konsultacje na kamerkach. Myślę, że to jest kluczowa sprawa. Nie wiem jak ty, czy ty, czy, czy tak masz, że czasem jest tak, że jak wiesz, wchodzisz na dietę, starasz się, próbujesz, to twoi znajomi, rodzina, koleżanki, wiesz, podśmiechujki, albo nie wspierają cię, albo ci dogryzają, o, znowu na diecie, o, ciekawe, kiedy się poddasz. No wiesz, takie warunki niesprzyjające. Być może nie masz motywacji, masz słomiany zapał, brakuje ci takiej samodyscypliny, więc Magdzie bardzo pomogło to, że mieliśmy konsultację tydzień w tydzień. Widzieliśmy się na kamerkach, weryfikowaliśmy te postępy, jakie idzie, ona zapisywała co dwa tygodnie również swoje wyniki. Czyli tobie również rekomenduję zmierzyć się, obwód brzucha sobie zrobić, zważyć się i nie musisz codziennie się ważyć. Nie musisz co tydzień. Z Magdą robiliśmy to co dwa tygodnie. I co dwa tygodnie weryfikowaliśmy te postępy, rezultaty. Czy zawsze szło, szło świetnie? Pewnie, że nie. Czasem były tygodnie gorsze i tak dalej. <laughs> Jednak w perspektywie czasu zaraz zobaczysz, jakie były po prostu efekty. Więc dopasowaliśmy dietę, konsultacje mieliśmy i teraz cię zaszokuję. Trzecia sprawa. Kto z was słyszał, że trzeba ćwiczyć, żeby schudnąć? Słyszeliście o tym, czy nie? Że trzeba ćwiczyć, trenować, żeby schudnąć. Jak chcesz schudnąć, to musisz zapisać się na siłownię, musisz zacząć ćwiczyć, bo to ci pomoże. Kto o tym słyszał? Okej, słyszeliście. To tutaj z Magdą żadnych ćwiczeń nie wdrożyliśmy. No i zapytasz dlaczego? No jak to, bez ćwiczeń? Ano dlatego, że miała dużo pracy, obowiązków, no i też pracę taką fizyczną, no nie miała chęci, czasu i siły, żeby jeszcze jakieś treningi wykonywać. Jedyne, co zrobiliśmy, i tobie również to rekomenduję, mam nadzieję, że w tym momencie czegoś się uczysz, żeby robiła minimum dziesięć tysięcy kroków dziennie. To nie było dużym wyzwaniem. Dlaczego? No bo w pracy już robiła tam kilka tysięcy kroków, tak? Tam osiem tysięcy, siedem tysięcy robiła w pracy, a po pracy wychodziła na krótki spacer, żeby dobić do tych dziesięciu tysięcy kroków. Takie, wiesz, piętnaście dwadzieścia minut spaceru. I tego się trzymaliśmy. Czyli jeszcze raz powtórzę. Spacery, prosta dieta i konsultacja.
I jaki był efekt tego? Po trzech miesiącach z Magdą mieliśmy dwanaście kilogramów mniej. Kto z Was by chciał schudnąć dwanaście kilogramów? Napisz mi w komentarzu, ja. <laughs> Czy są takie osoby, które by chciały schudnąć dwanaście kilo? Że byłabyś już zadowolona, byłbyś zadowolony. Te dwanaście kilo to była super sprawa po prostu. Byś się czuł rewelacyjnie, nie? Młody Bóg. <laughs> No właśnie. Oprócz tego za tymi kilogramami poszła również poprawa zdrowia, poprawa samopoczucia, zmiana nawyków również, tak? Bo trzy miesiące współpracy ze mną, no to już czegoś, ten, czegoś się człowiek nauczy, prawda? <laughs> I po tych trzech miesiącach co było dalej? Magda zaczęła działać sama. Czyli już nie było konsultacji, już wiedziała, jakby dostała instrukcję, co robić dalej, żeby były dalsze efekty, rezultaty i zaczęła działać sama. I wczoraj, po kolejnych trzech miesiącach, gdzie działała sama, do mnie napisała. Dlatego też robię dzisiaj to spotkanie i ci mówię tą historię, bo wczoraj do mnie napisała. I pisze do mnie, że dziękuję, że chciała się pochwalić i schudła kolejne cztery kilogramy sama już. Bez mojej pomocy. Już sama schudła kolejne cztery kilogramy. Więc razem schudła szesnaście kilogramów, dwadzieścia centymetrów w pasie. Wiesz, ile to jest dwadzieścia centymetrów, kurna? No, faceci może wiedzą, albo udają, że wiedzą. <laughs> No, no. dwadzieścia centymetrów to tyle, słuchaj. <laughs> Nie, żartuję. dwadzieścia centymetrów to jest sporo. Z rozmiaru czterdzieści osiem, teraz z ciasnego rozmiaru czterdzieści osiem, dzisiaj chodzi w luźnym, w luźnym czterdzieści cztery. Rakieta. Dla mnie najważniejszą informacją jest, wiesz co? Że działając sama, wiedziała, co robić, że na tyle ją nauczyłem, że wiedziała, co krok po kroku robić, żeby dalej były efekty, rezultaty, schudła kolejne cztery kilogramy i nie było efektu jojo. Ile jest takich ludzi? Być może tak sam, być może tak jest u ciebie, że już próbowałaś wiele razy, tak samo jak Magda przed podjęciem współpracy, już wiele razy próbowała i zawsze kończyło się to efektem jojo. Waga wracała jak bumerang, jednak nie tym razem, bo napisała do mnie wczoraj i się pochwaliła, że cały czas waga schodzi w dół, więc sama potrafi sobie radzić. Rewelacyjna sprawa dla mnie. <laughs> Super. No, więc mam nadzieję, że z tej historii czegoś się nauczyłaś, czegoś się nauczyłeś.
Teraz Magda mi też pisała, że zapisała się na, na, że czeka na program, bo teraz przygotowuję taki program na święta. trzydzieści dni, dziesięć kilo, bardzo szybkie odchudzanie, żeby przed świętami jeszcze, wiesz, fajną formę uzyskać. I Magda już mówi, że się, że się na to zapisała, bo chce schudnąć jeszcze około piętnastu kilogramów, więc nadal chce walczyć jeszcze o siebie, żeby dalej jeszcze schudnąć. Sporo pracy przed nią, jednak na ten moment jestem bardzo z niej dumny i gratuluję Ci, Magda, jeżeli to słuchasz, to jestem z siebie mega, mega dumny, bo zrobiłaś kawał dobrej roboty. To jest w stu procentach Twoja zasługa, dlatego że ja to ty, ty tylko sprzątam. Podzieliłem się moim doświadczeniem, wiedzą, wiesz, pomagałem Ci, ale to Ty to stosowałaś w życie, to Ty stos- trzymałaś się tej diety, Ty robiłaś te dziesięć tysięcy kroków, przychodziłaś na te konsultacje, dlatego są efekty i rezultaty. To jest w stu procentach Twoja robota, więc Ci gratuluję. Jeżeli Ty chcesz się zapisać również, albo chcesz również schudnąć dziesięć, pięć, dwanaście, dwadzieścia kilo, trzydzieści, to tak samo jak ta Magda możesz zapisać się na darmowy cykl szkoleń. Za chwilę ruszamy z darmowym programem, pięć darmowych spotkań. Kto by chciał się zapisać na pięć darmowych spotkań? Napisz mi w komentarzu. Czy są takie osoby, które by chciały skorzystać z pięciu bezpłatnych spotkań, gdzie dowiesz się, jakie diety są skuteczne, jakie naprawdę działają, co jest najważniejsze. Dowiesz się, jak przestać podjadać, jak ograniczyć głód i chęć na podjadanie. Dowiesz się, jakie suplementy przyspieszą te twoje odchudzanie. Dam ci motywację, zastrzyk takiej energii do diety, ćwiczeń, poznasz fakty i mity. Możesz zapisać się, bo jeszcze trwają zapisy aktualnie w opisie mojego profilu. Jak sobie wejdziesz na Facebooka, albo TikToka, albo na Instagrama, albo YouTube, obojętnie gdzie, czyli w opisie mojego profilu, tam gdzie masz moje zdjęcie profilowe, tą moją mordkę, nie? To pod tym zdjęciem profilowym masz taki niebieski link. Należy w niego kliknąć, tam wpisujesz swoje imię, maila i na maila, jak się zapiszesz, przychodzi ci powiadomienie o pięciu darmowych spotkaniach, szkoleniach. To jest dziesięć, dar- dziesięć godzin darmowych szkoleń. dziesięć godzin. Za friko to masz. Rzadko takie spotkania bywają, więc zapisz się dzisiaj. Ja mailowo ci po prostu będę przypominał, w jaki dzień, jaki temat spotkania, no bo skleroza nie boli, nie? <laughs> Więc ci przypomnę mailowo. Czy rozpisuje pan diety? <laughs> No tak się składa, że rozpisuję. Słuchaj, tutaj Ania pyta. Diety, plany treningowe, stworzyłem różne poradniki, kursy, programy, które znajdziesz na mojej stronie karol pieczka kropka p l. Dziś nie ma czasu na reklamy, dlatego że chciałem się podzielić historią Magdy, co też zrobiłem. Jednak jak chcesz dziś skorzystać z moich diet, planów i tak dalej, to wejdź sobie na stronę karol pieczka kropka p l na moją stronę i tam masz więcej. Poczytaj sobie albo napisz do mnie w prywatnej wiadomości, albo zapisz się w opisie mojego profilu na cykl darmowych, bezpłatnych szkoleń. Kto już się zapisał? Kto już się zapisał? Daj mi znać tutaj. Czy są już osoby zapisane na to szkolenie? Okej. Beata chciała się zapisać, Ela chciała się zapisać. Pytanie, czy już się zapisaliście? Cześć Mateusz, witam. Gdzie można się zapisać? W opisie mojego profilu. Na Facebooku, TikToku, Instagramie, YouTubie, w opisie mojego profilu, jak masz zdjęcie profilowe moje, to pod tym zdjęciem, jak wejdziesz w mój profil, masz taki niebieski link i tam możesz się zapisać. Już niedługo startujemy z cyklem darmowych spotkań, więc ty również się możesz zapisać, skoczyć na, na pokład. Dzięki. Dzięki za to spotkanie. Wierzę w to, że jakieś wnioski wyciągasz. Widzimy się wkrótce na kolejnych spotkaniach i szkoleniach. Cześć, siemanko. Cześć.